Nike uruchomiło właśnie Black Friday dwa tysiące dwudziestego piątego i teraz przedstawię Ci top pięć najlepszych produktów, które możesz kupić do minus pięćdziesiąt procent. Chodźmy więc. Aha, wszystkie linki oczywiście w moim profilu. Numer jeden, T T U tutaj Air Maxy Plusy za, uwaga, czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tak one właśnie wyglądają, bardzo fajne i idealne na przykład do Techflica. Kolejne buty, mega wygodne, Air Max D N osiem kosztują czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych z ośmiuset dziewiętnastu złotych. Klasyki od Jordana, no chyba możemy już tak powiedzieć. Nike Spizike Low za, uwaga, czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Bardzo fajna, ciemna kolorystyka, idealna na aktualną pogodę, bo według mnie nie ma sensu w, e, obecnej zimie nosić butów zimowych, jeżeli nie mieszkacie na południu kraju. Kolejne buty, te oto tutaj Jordany Midy i te Jordany Midy dostaniecie za trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kolorystyka naprawdę bardzo spoko. Miks kilku, które były kultowe dla Jordana. No i numer pięć, hype'owe i to jak Nike Shoxy T L. Tak, całe białe i całe czarne za czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, tylko pięć z ponad dwóch tysięcy rzeczy na wielkiej wyprzedaży Black Friday Nike. Ona trwa od dzisiaj do trzydziestego, do minus pięćdziesięciu procent, trzydziestu procent, różne przeceny na bardzo duże rzeczy. Wszystkie linki oczywiście są w moim bio. Tam znajdziecie link również do fanpage'a Steel Alert, na którym zapraszam, na który wrzucamy wielki Black Friday, nie tylko Nike, bo streetwear, elektronika oraz obuwie. Pamiętaj, żeby mnie zaobserwować, będę robił więcej takich zestawień, oceniam również perfumy i elektronikę.